Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Czy biblijny czas cudzysłów Wielkiego Ucisku już się rozpoczął? Materiał z 25 lutego 2023 roku. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc teraz jest trzecia wojna światowa, to ja stawiam, że to już dawno się rozpoczęło, coś takiego, wiele elementów i doskonale widać, jak to wszystko działa. To trzeba powiedzieć bardzo jasno. Drodzy tutaj słuchacze, szaleństwo ruchu LGBT+ wciąż rośnie, ponieważ zdobywają oni coraz więcej władzy i wpływów politycznych w Ameryce i na całym świecie. A jeżeli chodzi o Polskę, też rośnie. To jest przyzwolenie oczywiście wyborców, bo na nich głosują, za nich będą odpowiadać później. To są wszystko grzechy cudze, będą rozliczani z tego powodu. I niestety cenę też będą musieli zapłacić, bo niestety demokracja też nie jest za darmo. Też podlega rozliczeniu i też będą musieli być z tego rozliczeni bardzo dokładnie. Na przykład inflacja to też są grzechy cudze, to jest siódme nie kradnij, aby ktoś chciał wiedzieć. Ludzie są zmuszani do rozpoznawania cudzysłów preferowanych zaimków i do uznania ich cudzysłów wyborów płciowych, tak aby były prawdziwe. Widzimy biologiczne kobiety, które po straszliwych okaleczeniach i operacjach i lekach stają się cudzysłów mężczyznami, zachowując przy tym swoje narządy rozrodcze, czyli kobiece. Zjawisko cudzysłów ciężarnego mężczyzny jest czymś unikalnym dla naszych czasów. Z mojej opinii jest to także zwiastun proroctwa biblijnego, które wkrótce się wypełni. A oto, którym za moment tu napiszę. Zatem trzęsienia ziemi, wojny, głód, zaraza to przepowiednie, cudzysłów, znaki czasu. Wiele to jest sztucznych, wywołanych za pomocą tak zwanych cudzysłów kryzysów, na których się wyborcy zgodzili przy urnie. Tak to niestety wygląda, bo to się głosują oni niestety na wrogów Boga w wielu wypadkach. Nie wszyscy, ale tak to niestety idzie w tym kierunku. Znaki, że czas dla ludzkości cudzysłów się wypełnia. Uważam również, że znakiem czasu są także cudzysłów objawienia maryjne, których nasilenie obejmujemy w ostatnich dziesięcioleciach. Kolejnymi cudzysłów znakami czasu stało się cudzysłów wynaturzenie człowieka, coś czego pragnął Lucyfer i właśnie pojęcie cudzysłów ciężarnego mężczyzny stanowi tego dobitny dowód. Kochani, przeglądając nagłówki wiadomości dziś rano, czyli parę lat temu, czegoś interesującego do napisania.
Natknąłem się na ten artykuł, po którym powiedziałem do siebie, cudzysłów, transseksualni mężczyźni mogą zajść w ciążę. Ja nie wierzę w takie rzeczy. W tej kwestii jestem głęboko wierzącym ateistą, tak bym to określił. Za Einsteinem. Warto o tym napisać, aby więcej ludzi zrozumiało, co się dzieje. Spójrzcie na to źródło. No, kiedyś był obrazek, teraz nie ma i tak dalej. Chyba każdy może sobie to sprawdzić, bo to jest, jeżeli istnieje jeszcze. Żyjemy w czasach, w których absurdalna i cudzysłów komiczna koncepcja mężczyzny zachodzącego w ciążę jest teraz częścią cudzysłów konstrukcji czasów ostatecznych, w której to cudzysłów konstrukcji się znajdujemy. Prorok Jeremiasz ostrzega przed dniem, który nazywa cudzysłów czasem ucisku Jakuba, i chociaż to proroctwo ma niewiele wspólnego z ciężarnymi mężczyznami, to jednak cudzysłów ciężarny mężczyzna stanowi w tym przypadku pewnego rodzaju cudzysłów hak czasowy, zdumiewający dla naszych czasów. Cudzysłów. Pytacie i patrzcie, czy mężczyzna może rodzić, czemu więc widzę każdego mężczyznę z rękami na biodrach, jak u rodzącej, a oblicze wszystkich zbladło. Biada, gdyż wielki to ów dzień, żaden do niego niepodobny. Jest to czas utrapienia dla Jakuba, jednak będzie z niego wybawiony. Księga Jeremiasza 30 od 6 do 7. Czas ucisku Jakuba to siedmioletni okres. Pierwsze 3,5 roku to czas fałszywego pokoju, na przykład tak obecnie jest, i bezpieczeństwa zapewnionego przez Antychrysta w cudzysłów silnym złudzeniu, a ostatnie 3,5 roku to czas wielkiego ucisku, przed którym przestrzegał Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale 24. Jeremiasz ostrzega przed tym czasem, podobnie jak apostoł Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdział 5, wersy od 1 do 6, cudzysłów. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach, sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak, jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić, cudzysłów, pokój i bezpieczeństwo, tak jak obecnie to się dzieje, tak niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną i nie ujdą, a wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. No to jeżeli przyjdzie, bo ktokolwiek przekłada Bezpieczeństwo ponad wolność, ten nie osiągnie ani jednego, ani drugiego. To powiedział Thomas Jefferson, trzeci prezydent USA, czyli pokój i bezpieczeństwo, tak jak tu jest napisane. To trzeba dodać jasno. I należy również zauważyć, że Jezus powiedział, iż pierwszym znakiem tego okresu będzie cudzysłów powszechne oszustwo, tak jak obecnie ma miejsce. I to raczej to sądzę, że to będzie okres trzeciej wojny światowej. Tak obecnie to trwa. Nie muszą bomby spadać, a wszystkie czynniki są tutaj obecne w tej chwili. A ja nie mogę wymyślić lepszego cudzysłów sposobu na opisanie życia naszych czasów. Jesteśmy okłamywani praktycznie z każdej strony, a jeśli dany człowiek nie zna Biblii, jest niczym siedząca kaczka z tarczą na plecach, gotowa do odstrzału. Zatem cudzysłów powszechne oszustwo, a więc kłamstwo, a ojcem kłamstwa jest szatan. Wszystko się spina. Drodzy tutaj słuchacze, szaleństwo ruchu LGBT+ wciąż rośnie, ponieważ zdobywają oni coraz więcej władzy i wpływów politycznych w Ameryce i na całym świecie. Ludzie są zmuszani do rozpoznawania cudzysłów preferowanych zaimków i do uznania ich cudzysłów wyborów płciowych, tak jakby były prawdziwe. Widzimy biologiczne kobiety, które po straszliwie okaleczających operacjach i lekach stają się cudzysłów mężczyznami, zachowując przy tym swoje narządy rozrodcze, kobiece. To już było widoczne na ostatniej olimpiadzie chyba w Paryżu, jak oczywiście biologiczni mężczyźni walczyli. To już było wielkie oszustwo, to trzeba powiedzieć jasno. Nie chcę komentować tu za dużo, bo to pójdzie na YouTube, a więc oczywiście tyle trzeba powiedzieć. To już jest widoczne gołym okiem. Kolejna kwestia jest taka, że kiedy transseksualni mężczyźni zajdą w ciążę, to media cudzysłów głównego zidiocenia, ja bym powiedział szamba, wmawiają nam, że powinniśmy być przepełnieni poczuciem zdumienia i podziwu, jakby cudzysłów mężczyzna w ciąży był jakimś cudem. Czyli to dla mnie jest wynaturzenie. Wszystko to jest teraz wspierane i bronione przez cudzysłów naukę, chyba szambową, więc lepiej w to uwierz. Dociskają media cudzysłów głównego zidiocenia, a jeszcze nie tak dawno tego typu postawy po prostu leczyła psychiatria.
To może zdumiewać, że Jeremiasz, pisząc tyle tysięcy lat temu, używa metafory cudzysłów ciężarnego mężczyzny, aby opisać niewiarygodną naturę tych wydarzeń, coś, co nigdy nie istniało w historii ludzkości aż do naszych czasów. Tak jak już napisałem wcześniej, czas jest niesamowity i pokazuje mi on, jak bardzo jesteśmy bliski wypełnienia wszystkich rzeczy, które powiedzieli nam prorocy. I tak to działa. To by było wszystko. Dziękuję za uwagę. Żegnam się i do zo.